M K S Błękitni Gąbin świętują jubileusz siedemdziesięciu pięciu lat działalności. To okazja do spotkań, wyróżnień i podziękowań. Takie jubileuszowe spotkanie z byłymi i obecnymi trenerami, zawodnikami i osobami tworzącymi klub właśnie się odbyło.
siedemdziesiąt pięć lat, oczywiście piękna data, e, piękna, piękny jubileusz. Dzisiaj mamy możliwość go uczcić razem tutaj z zaproszonymi gośćmi. E, czasy były różne, były dobre i te gorsze, i te trudniejsze. Natomiast bardzo się cieszę z tego, że teraz mam taką możliwość wszyscy się tutaj razem spotkać i, i właśnie świętować ten jubileusz. Było kilka sukcesów, e, poczynając od, od gry na początku istnienia klubu w wyższych ligach, w wyższych klasach rozgrywkowych. Później w czasach tych już nam bardziej przyziemnych, bliższych, mieliśmy w Gąbinie czwartą ligę. Aktualnie gramy w lidze okręgowej, natomiast też odnosimy sukcesy, rozbudujemy, rozbudowujemy cały czas strukturę szkoleniową młodzieży i na tym się głównie skupiamy. Z takich ciekawostek mogę powiedzieć, że kiedyś w Gąbinie grał a obecny arbiter Szymon Marciniak oraz Jacek Góralski. Jacek miał tutaj przygodę taką dosłownie króciutką, natomiast to też jest fajna ciekawostka w naszym klubie.
Dla wielu, mimo że minęło sporo czasu, Błękitni nadal są bardzo ważni.
Grałem tu już też jako od dziesięciu lat jako młody chłopak, później byłem trenerem, prezesem, jakieś udało mi się sukcesy odnieść, awansów kilka, kilka fajnych meczy wygranych, także jakbym pewnie jakieś jedno powiedział, to bym nie był sprawiedliwy w stosunku do tych pozostałych, które bym pominął. Nie, ale no coś tam mi się udało zrobić, byłem dokładnie dwanaście i pół sezonu e, jako trener, prezes. Przez dwanaście i pół sezonu byłem jako trener, a chyba sześć czy osiem w tym czasie jeszcze jako prezes, także pełniłem dwie funkcje. No tak się po prostu złożyło.
To jest moje całe piętnaście lat życia spędzone tutaj jako zawodnik i, i później jako trener. Także jest to kawałek czasu i, i, i naprawdę dobrej historii. To był przede wszystkim awans do y, czwartej ligi płocko-skierniewickiej z naszą tutaj wtedy jeszcze młodzieżą, no bo, bo, bo na tej młodzieży praktycznie stąd, miejscowej, jednak opieraliśmy ten zespół i, i, i to był chyba największy w historii, że tak powiem. No oczywiście Błękitni później za innych trenerów też grali w czwartej lidze, także to nie tylko moja jakaś tu wielka zasługa.
Takie kluby są wyjątkowo ważne, to tu wielu młodych stawia swoje pierwsze piłkarskie kroki.
Płocki Okręgowy Związek Piłki Nożnej stawia przede wszystkim na rozwój dzieci i młodzieży, a by to osiągnąć, to potrzebne są takie kluby jak chociażby właśnie Błękitni Gąbin, którzy dzisiaj obchodzą piękny jubileusz siedemdziesięciopięciolecia.
Chciałem przede wszystkim pogratulować, że klub ma już siedemdziesiąt pięć lat i mam nadzieję, że dalej się będzie rozwijał, bo tutaj jestem po rozmowach z panem burmistrzem i słyszałem, jakie są plany. Te kluby w piramidzie szkoleniowej, w piramidzie rozwoju młodego zawodnika naprawdę są bardzo kluczowym e, procesem, w którym się rozwijają ci nasi zawodnicy, bo musimy wyszukać te perełki, które są w małych miejscowościach. W dzisiejszych czasach jest oczywiście duża pomoc sponsorów i lokalnych władz w tym, żeby takie kluby się rozwijały i funkcjonowały. I z naszej strony Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej wielkie podziękowania dla samorządowców, dla działaczy, ale również dla sponsorów, którzy wkładają swoje prywatne pieniądze, żeby właśnie ta lokalna społeczność miała jak najlepsze warunki do tego, żeby się rozwijać i grać na jak najwyższym poziomie.
Cieszę się, że tak ważny klub na sportowej mapie powiatu istnieje już tyle lat, podkreśla starosta płocki.
Błękitni Gąbin to jest bardzo poważna marka, jeżeli chodzi o sport, jeżeli chodzi o futbol w powiecie płockim, bardzo szanowana w środowisku, dlatego to cieszy, że dzisiaj siedemdziesiąt pięć lat obchodzi ten klub i tak naprawdę jest to święto wszystkich tych, którzy przez te dekady budowali tą piękną społeczność sportową w gminie Gąbin.
Dla nas takie kluby są bardzo ważne, zaczynając od tradycji po emocje sportowe, zaznacza burmistrz miasta i gminy Gąbin, stąd duże inwestycje w infrastrukturę.
Efekt będzie, myślę, że taki, że jeszcze większa liczba e, młodych mieszkańców miasta i gminy Gąbin i całego regionu, bo trzeba powiedzieć, że grają tutaj z różnych miejscowości, nawet z różnych gmin i miast też młodzi piłkarze. Także bardzo się z tego cieszę i ta inwestycja nasza no, też jest doceniana przez ministerstwo, Ministerstwo Sportu, przez Zarząd Województwa Mazowieckiego, bo dofinansowania są właśnie z tych źródeł. To mnie bardzo cieszy, że bardzo duża rzesza gra tych młodych mieszkańców, a potem dzięki temu mogą już i w seniorach pokazywać się mieszkańcy miasta i gminy Gąbin i te sukcesy przynoszą to wypracowane poprzez te szkółki piłkarskie, poprzez no, prawie sto młodych ludzi, który gra w klubie, no daje takie efekty, więc tego życzę, rozwoju Takiej wspaniałej edukacji piłkarskiej. Życzę, abyśmy wspólnie no, mogli odbierać ten zmodernizowany stadion. To jeszcze potrzeba dużo milionów do tego, ale umiemy to pozyskiwać i skutecznie pozyskujemy, co widać, i myślę, że dalej tą drogą będziemy podążać. No i realizacji wiele ich planów tych sportowych życzę, a także żeby grono tych sprzyjających rodziców, sponsorów jeszcze się rozszerzało. Wszystkiego najlepszego dla klubu.
Jubileusz był okazją do wręczenia klubowych pamiątek oraz wyróżnień dla klubu, między innymi medalu Promazowia. Klubowi życzymy kolejnych udanych lat i upragnionego awansu.